Witam. Pewnie część z Was, osób, które grały kiedyś w Backroomsy i nie umiały ich przejść, zastanawiała się, jak wygląda hub po przejściu tej gry. Więc ja Wam dzisiaj pokażę. Wchodzimy tutaj single player, mam tutaj specjalny save z Thalasfobii. E, Mamy tutaj dostęp do hubu. Właściwie Thalasfobia jest, tak wygląda specyficznie. Jest to właściwie dom startowy na tym poziomie, który jako jedyny był umeblowany. A my tam nie idziemy, nie wychodzimy z tego poziomu, my idziemy z powrotem na górę. Tu mamy powrót do poziomu szóstego, czyli do Lights Out, ale my idziemy tutaj w górę i dostajemy się do hubu tym oto prostym sposobem. Większość poziomów w tej grze ma możliwość wejścia właśnie do hubu, ale my tak, my wrócimy tutaj, idziemy do stacji M E G, przechodzimy, no i podbiegamy do komputera. Wchodzimy tutaj, wpisujemy oczywiście hasło It heard you, klasycznie, hasło się nie zmienia. No i powinno być teraz o wiele więcej właśnie poziomów. Mamy tutaj poziom Pipe Dreams. Wiadomo, informacja, mamy minimalne zagrożenie, minimalne zagrożenie Sanity, no i Fastest Escape siedemdziesiąt sześć sekund. Akurat to nie jest prawdziwe, bo to mam inne czasy. Electrical Station, klasa czwarta, bardzo duże zagrożenie. Mamy średnie zagrożenie utratą Sanity, no tutaj rekord dwadzieścia sekund, to było, on był wykorzystywany, ten rekord, kiedy był bug, można było przeniknąć przez ściany. Abandoned Office, nie ma bardzo małe zagrożenie i nie tracimy tutaj Sanity, więc warto o tym wiedzieć. Teraz Terror Hotel, mamy poziom drugi zagrożenie, mamy poziom trzeci utraty Sanity, więc tutaj bardzo szybko je tracimy. Poziom Fun, mamy no danger, to naprawdę zagrożenie jest, jest uśmieszek. Mamy jedno zagrożenie utraty Sanity, poziom pierwszy, czyli jakieś tam jest, ale nieduże. E, jeśli chodzi o Pool Roomsy, mamy małe zagrożenie, ponieważ możemy zginąć od Blue Tilesów i od Hydrolytics Plague. E, mamy tutaj minimalne zagrożenie Sanity utratą właśnie w tych miejscach. Tutaj mamy Run for Your Life, Extreme Danger, po prostu musimy tutaj ciągle biec i nie tracimy Sanity na tym poziomie. Poziom The End. Poziom drugi zagrożenia, ponieważ mamy tylko Scratchera. E, mamy poziom pierwszy, jeśli chodzi o utratę Sanity. Level dziewięć, dwa, bla, bla. E, nie mamy w ogóle żadnego zagrożenia, po prostu są tylko schody. E, poziom dziesiąty czwarty mamy klasę trzecią, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i klasę trzecią, jeśli chodzi o utratę Sanity. Poziom Lights Out, nie mamy żadnych informacji. Bo, jak, jak sami wiecie dobrze w lore, nie ma de facto żadnej informacji, co na tym poziomie jest i jak to wygląda. No i Thalasfobia, zagrożenie czwarte, duże zagrożenie i poziom pierwszy, jeśli chodzi o utratę Sanity. Oczywiście tego na ten moment e, nie możemy wiedzieć, ponieważ e, no, nie jest jeszcze dodany ten poziom do gry, jest tylko jakby sam wstęp zrobiony. Więc pewnie to będzie w przyszłości dodane. Na co liczę? Wtedy oczywiście nagram więcej odcinków z tej gry. Mamy jeszcze kolejne drzwi już pewnie przygotowane przez Fancy'ego. Są oświetlone, więc nie ma tutaj przejścia. Więc cóż, my wrócimy na, do Talasfobii, poziomu ósmego. No i cóż, zejdziemy po schodach. Przejdziemy tutaj. Mamy, znowu się nam zrespiła woda. No ale nie tracimy tutaj nic i po prostu idziemy do drzwi. I cóż, ja w tym miejscu podziękuję za uwagę. Był to taki połowicznie odcinek poradnikowy, raczej to nie był to bardziej odcinek informacyjny. No ale cóż, jeśli grałem, odcinek wam się spodobał, czy mówię gra, to kciuk w górę, komentarz, a ja się widzę yy, z wami w innych odcinkach z Escape the Backrooms i ogólnie z całego świata Backrooms. No i cóż, czekamy na trzeci update. A teraz się żegnam. Na razie.